Witam w kolejnym dniu. Jest godzina trzecia pięćdziesiąt, także o czwartej pasuje zrobić pre-trip, czy tam previous check, czy tam jak kto woli, sprawdzenie ciężarówki. Kurczę, ale tu było cicho, tak mi się dobrze spało, jestem w tak fajnym miejscu. Co prawda koło autostrady, bo autostrada jest dokładnie koło mnie, ale jakby zjeżdżało się troszeczkę w lewo i jestem jakby równolegle do autostrady i zasłaniają mnie drzewa i nie słychać w ogóle nic. Jest tu taka cisza i spokój, jest całkowicie ciemno. Normalnie nie chciało się wstawać, naprawdę. W każdym razie trzeba, to trzeba, więc myję zęby, ogarniam ciężarówkę, trochę się ogarnę, no i lecimy dalej. Dzisiejszy plan jest bardzo prosty. Muszę zawieźć wczorajszy produkt do Buxton. Stamtąd pojadę na yard wymienić naczepy, dlatego że robią jakieś rozszady. A w piątek mam wolne, dlatego też prawdopodobnie ktoś inny będzie używał tą ciężarówkę jeden dzień. A jak nie, to szef mi powiedział, że będą sprawdzać tutaj takie drobne defekty, bo coś tam na daszu mi się zaświeciło, że e, jakiś brake malfunctions, coś tam z hamulcami, ale byłem wczoraj przed zaparkowaniem tutaj na brake checku na naczepie i wszystko jest ok, więc coś w tych Volvach, te sensory, czy tam elektryczne takie e, pierdoły, no niestety e, czasami po prostu pokazują jedno, a e, drugie się dzieje, więc e, no zobaczymy. W każdym razie wszystko działa, zbieram się do roboty i zobaczymy, jak to dziś będzie wyglądało. No i sprawdzimy ciężarówkę. Słyszycie, jaka cisza? Tam jest autostrada, nic nie widzicie, ale za tym ogrodzeniem, którego nie widać. I tak jak jestem na zewnątrz, no to te samochody słychać, ale jak się zamknie szybę w ciężarówce, to w ogóle tego nie słychać. I naprawdę przyjemnie się tutaj spało. Nie wiem, czy tu coś w ogóle widać, że ja sprawdzam to. Kierunkowskazy są, kierunkowskazy są. Świateł nie włączyłem, więc i tak będzie trzeba jeszcze raz. Dobra, sprawdzam i lecimy. Przed spaniem robiłem sobie mały trening, więc hantelki idą do bunka. Tutaj o. Do dupy są, bo są plastikowe. One tylko tak duże wyglądają, ale to jest dwanaście i pół kilo. I powiem szczerze, że trzeba było kupić metalowe, za dużo miejsca zajmują.
No, także dojechałem do Buxton, rozładowałem e, kruszywo dziesięć milimetrów i od razu przeładowałem e, kurzem. Z tą różnicą, że pierwszy raz tam ładowałem ten kurz i chciałem się zapytać ich tam na miejscu, co robić. W sumie nikt mi nic nie wytłumaczył, więc stwierdziłem, nie no dobra, nie może to być przecież skomplikowane. No i wziąłem taką kartę od nich i pojechałem. Niby miało to tam szczytać i w ogóle. No i zajeżdżam pod ten conveyor belt, który ładuje naczepy. Podjeżdżam pod spód i szukam e, jakby wagi, nie? No bo nie mogę podnieść naczepy ani nic i mówię, kurde, skąd ja będę wiedział, ile mnie to ładuje. No i tam były takie dwie cyfry, ale pisało, żeby czekać na countdown, czyli na odliczanie. No i ja myślałem, że e, to urządzenie będzie odliczać, no i nagle na wyświetlaczu pojawi się moja waga, czy tam ile to się ładuje. No i idzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no i pisało u góry, żeby odczekać trzydzieści sekund. A tutaj się okazuje, że ten jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to są tony, które wpadają do naczepy. I zorientowałem się dopiero, jak miałem osiemnaście ton na przodzie. Więc spanikowałem, podjechałem kawałek do przodu i już potem zgłupiałem, bo nie wiedziałem, ile czego się załadowało, a nie wiedziałem, czy to się samo zatrzyma, czy jak to będzie wyglądać. No i wiecie, w tej panice to tak różnie bywa czasami, nie? No niby prosta czynność, kurczę, ale człowiek robi to pierwszy raz, no i zdziwiony. No i na koniec okazało się, że wszystko fajnie załadowałem i dopiero wtedy powinienem czekać na ten countdown, a ja odjechałem. No i ten countdown, czyli to odliczanie do trzydziestu sekund jest po to, że jak ten conveyor belt skończył już ładować, no to te pozostałości, co są na taśmach, jeszcze powinny wpaść do naczepy, a ja już odjechałem, no i to wszystko spadło na ziemię, nie? No ale cóż, trudno, więc te siedemset kilogramów tak naprawdę pierdyknęło o ziemię, a ja odjechałem, no i jak odjeżdżałem, to to się już zaczęło uruchamiać, no i jeszcze tam pół tony miałem na dachu, więc jak wyjechałem z tej firmy, to po prostu musiałem zamiatać, wyjść na dach i zamiatać te pół tony, bo jakbym wyjechał z tym na autostradę, to, to by było, to by był po prostu hardcore, więc no trochę dałem ciała, no ale wiecie, tak to jest, jak ktoś robi coś pierwszy raz, nie ma nikogo, żeby wytłumaczyć i tak dalej, szybko to wszystko się dzieje. Ten towar, żeby was nie skłamać, załadowałem się, nie wiem, może w piętnaście sekund. No to wyobraźcie sobie, piętnaście sekund, kurczę, dwadzieścia osiem i pół tony, no to to jest naprawdę szybko, nie? Żeby to ładnie rozprowadzić po naczepie, no to zawsze jest ta niepewność, ile się tego załadowało, a uwierzcie mi, w lusterku nic nie widać, nawet się wychylałem, też nic nie widać, a jak podjeżdżasz, to nie wiesz też do końca, nie widzisz po prostu, czy już podjechałeś za daleko, czy za blisko, no i to jest wszystko na szybko, na czuja, no i, i tak mi się udało, że nie ma większych szkód, większych zniszczeń, no. Także w każdym razie taka sytuacja, a teraz lecę do Middlewich rozładować to, no i mam nadzieję, że nie będzie problemu z tego, że stamtąd odjechałem, no i ta powiedzmy siedemset kilogramów, że tak powiem, pierdyknęło o ziemię, nie? No ale cóż, e, no nikt mnie tam nie ten, nie, Nie uprzedził przed niczym, trzeba było się domyślać, więc tak to właśnie się kończy. Jak ci każą się domyślać, no to co? Łatwo o pomyłkę, nie? Dobra, wyjeżdżam stąd i zaparkuję na chwilę na przerwę. Wysypałem już mój kurz i muszę się dowiedzieć, co dalej. Czy jadę na jard zrzucić tą naczepę, czy co? Także zaraz będziemy wiedzieć. Już potwierdzone, wracam na jard yy, podmienić naczepy. Jeszcze nie wiem, co będzie później. To wszystko jest, wiecie, yy, po prostu z minuty na minutę może wpaść jakaś robota. Na razie mam zrobić to i dopiero powiedzą mi, pewnie w zależności od tego, jaki będzie czas, yy, gdzie pojadę. W każdym razie na jard mam tylko pięćdziesiąt minut. No i jak widzicie, znowu ta sama sytuacja, no wyprzedzają się pół godziny. Strasznie mnie to denerwuje, dlatego że ja na przykład, jakbym był tym gościem z transporterem, no to widzę, że ciężarówka po prostu nie może wyprzedzić, no to zwalniam tą jedną milę czy dwie na tą dosłownie sekundę, tak? Pozwalam mu wjechać przede mnie, no i wtedy ja mogę sobie jechać dalej, nie? Wyprzedzić ich obu, no ale tak to już jest, nie odpuszczają, nie wiem, co z tym jest nie tak, no sekunda w tą czy w tamtą, no nikogo nie zbawi. No ale takie jest właśnie życie kierowcy. O, dopiero teraz zwalnia, więc trochę mu to zajęło, zanim się zorientował, że pasowałoby wreszcie to zrobić. No ale dobra, zjeżdżaj chłopie, bo ja jadę. No i zobaczcie, yy, jak on mnie spowalniał, bo ja jadę dużo szybciej niż oni oboje. Słuchajcie, ja dojeżdżam na jard, podmienię te naczepy i działam dalej. Zobaczymy, jaka będzie następna robota. Nie chcę gdybać. Dużo kamieniołomów w okolicy, więc może się skończyć jakimś kamieniołomem, ale to już za chwileczkę. Fajny dojazd, co? Dobra, naczepa odebrana. Dużo lepsza niż moja, ma nawet podnoszoną oś z tyłu, także fajna sprawa. Znaczy to ogólnie nic nie zmienia, nic to w sumie nie daje, oprócz tego, że opony się nie zużywają. Jedyne co ewentualnie może dawać, no to ona schodzi w dół, jak jakaś tam dana waga jest na naczepie, no ale my mamy wagi, więc nie ma to znaczenia. Oprócz tego fajne w tej naczepie jest to, że jest waga na zewnątrz i w środku, taka jak u mnie. Także ogólnie naczepa jest nowsza i lepsza niż moja. Ale naprawdę różnice są minimalne, jeśli chodzi o użytkowanie ich, no bo ja teoretycznie nie korzystam z tej wagi na zewnątrz, chociaż jak już jest, no to Czasem sobie wyjdę i wtedy mogę patrzeć na tamtą, a tak muszę odpinać e, mój kontroler i dopiero e, mogę sobie patrzeć e, na nim. A często jest tak, że zanim e, szufla załaduje, no to tam ta maszyna się rozładuje, dlatego często po prostu siedzi się w kabinie, żeby obserwować wagę. A tak można sobie wyjść na drabince do góry i patrzeć dokładnie, gdzie on tam ładuje i pokazać mu po prostu dokładnie, jak ma załadować. Także to są takie, wiecie, drobnostki, które dla niektórych mają znaczenie, dla niektórych nie mają. Wiadomo, jest to w jakimś tam stopniu ułatwienie, ale mi to bez znaczenia. W każdym razie, jeszcze nie dostałem roboty, mam się kierować na Holyhead, więc właśnie tam jadę, a wnioskuję, że skoro na Holyhead, no to pojadę do kamieniołomu, więc no nie wiem, co z tego będzie, zobaczymy za chwileczkę. I tak jak mówiłem, jedziemy do Holyhead, do kamieniołomu. Często jest tak, że jak jestem w okolicy jardu, to się jedzie do Holyhead, dlatego że jesteśmy blisko i to jest najbardziej efektywny ładunek, jeżeli jedzie się z jardu, żeby go odebrać. No bo po co jechać gdzieś tam do Liverpoolu czy gdzieś po jakieś zboże, jak mamy tak naprawdę zaraz pod nosem kamieniołomy. Więc zazwyczaj właśnie jak wyjeżdżamy w poniedziałek z jardu, no to od razu się jedzie na kamieniołom, żeby potem właśnie w głąb Anglii e, zbierać całą resztę. A z racji tego, że ja jestem teraz tak naprawdę koło jardu, no to wiedziałem, że może się to właśnie tak skończyć. Także e, jadę, robię co mam robić, no i zobaczymy e, następne roboty. To cały czas e, wychodzi wszystko w praniu, także nie ma się czym przejmować. Jak jest robota, która się będzie po prostu powtarzać, no to ja ją będę omijał, żeby po prostu nie wracać cały czas do tego samego. No chyba że coś się wydarzy ciekawego, to wtedy będziemy sobie wracać na tamte trasy. W każdym razie trasa też jest długa, więc ja wam ją pokazuję takimi urywkami i kawałkami, więc zobaczymy. Jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę, a tymczasem lecę robić co mam robić. Jest dopiero jedenasta trzydzieści, więc wszystko jeszcze przede mną. I załadowałem właśnie moje kruszywo, tym razem dziesięć milimetrów, jak widać w trochę innym miejscu. Wciąż jest to Holyhead, ale tutaj jest, tak jak mówię, kilka kamieniołomów. Raz się jeździ do tego, raz do drugiego, także tym razem wpadł inny. One są wszystkie obok siebie, tak czy tak, ale tereny są ociupinkę inne. Tutaj akurat łatwiej się dostać, bo jest taka droga jak ta, nie trzeba jechać Wioskami. E, także spoko, tutaj po prostu się kawałeczek cofnę i na pięćdziesiątkę piątkę. Oczywiście do tamtego kamieniołomu, do Gwyndy też można tędy jechać, wystarczy przejechać całą tą wioskę jakby do tyłu, ale to jest bez sensu, lepiej jechać przez Bradford, czy Bradford, jakoś tak to się mówi, i tam jest po prostu szybciej i w sumie ta wioska nie należy do jakichś najtrudniejszych do pokonania, aczkolwiek jak się jedzie za nawigacją, gdyby ktokolwiek kiedyś jechał w te tereny, to od razu mówię, nie słuchajcie ich, bo macie stuprocentową szansę, że wylądujecie, brzydko mówiąc, w dupie, bo nawigacja, i nieważne jaka to nawigacja, za każdym razem prowadzi złą drogą, a ta droga jest naprawdę ciężka do pokonania, także e, ja nie polecam. Na, jeżeli ewentualnie ogląda e, ktoś, kto porusza się w tych terenach, to pamiętajcie, zawsze przez Bradford, nigdy e, jakimiś tam innymi e, drogami, ewentualnie przez Treford tutaj, także tak to wygląda. W każdym razie ja cisnę z powrotem do Buxton, więc może nie będę was zanudzał tą samą trasą po raz kolejny. Zobaczymy, gdzie mi przyjdzie dzisiaj parkować, dlatego że czasu jazdy mam trzy godziny, a stąd mam do Buxton bodajże równe trzy godziny, więc nie wiem, czy pojadę na dychę, raczej nie. No zobaczymy, jak to pójdzie. Jak wszystko pójdzie fajnie, to być może. A jak coś, no to zaparkuję przed Buxton lub po prostu rozładuję i zaparkuję za Buxton. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jest czasu, a czasu, bo jest dopiero w pół do drugiej, także nawet jeżeli wyjeżdżę cały mój czas jazdy, to będzie w pół do piątej, ewentualnie z rozładunkiem będzie piąta, także dzisiaj na spokojnie. Co prawda zacząłem o czwartej rano, więc w sumie nie zależy mi. Nie wiem, czy to widać, ale czaję się już od jakiegoś czasu i jest tam łódka przy tym domku, także ktoś tam właśnie zawitał. Jestem bardzo ciekawy, kto tam w tym momencie jest. Czy to jakiś ktoś, kto przywozi im zakupy, czy to jest ktoś, kto tam mieszka, dogląda to, czy dalej tam mieszkają mnisi. Ciekawe. I tutaj będziemy dzisiaj spać. Jeszcze głośno, ale to się uciszy. Już tu kiedyś nocowałem i nie było tak źle, także tak to będzie wyglądać. Na razie, do jutra.